Tutaj pani Dorota zaczęła od tego, że wprowadzając w pasożyty powiedziała o tym, <laughs> żebym podzieliła się pewną historią. Dobrze, <laughs> to się podzielę. Historia Lamblii, nazwa bardzo mi bliska <laughs> od tego czasu w moim życiu, chociaż pojęcia o tym nie miałam. Tak, to prawda, ja byłam dzieckiem, które zmagało się z tym od podstawówki i to takiej <laughs> początkowej do liceum. I w zasadzie dopiero w liceum uporałam się z problemem, o którym nie miałam pojęcia, że go mam. Mój problem polegał na tym, że byłam dzieckiem, które wiecznie bolał brzuch. Byłam bardzo drobną, małą dziewczynką <laughs> i niekoniecznie miałam zdolność w przyjmowaniu wszystkich pokarmów. Ja po prostu nie mogłam jeść, ponieważ bolał mnie brzuch. Po każdym posiłku, który spożywałam, miałam bardzo silne boleści brzucha i w zasadzie nie było takiego momentu, w którym ja mogłabym o sobie powiedzieć, że jestem głodna. Ja nie potrzebowałam wiele, żeby się nasycić. Jadłam bardzo mało i to mi wystarczało. I jeszcze kończyło się bólem brzucha. No, jak to się przekładało na życie codzienne? No, taką dużą uciążliwością, bo ciężko było jeść w szkole drugie śniadanie, dlatego że boleści brzucha powodowały ogromny dyskomfort. Ciężko było spotykać się z koleżankami i wychodzić na lody czy na ciastko do kafejki, ponieważ to też wiązało się z ogromnymi trudnościami. I po słodyczach najczęściej czułam się najlepiej. To znaczy tylko one przysparzały mi dużo przyjemności, ponieważ wszelkie inne produkty kończyły się dużym problemem u mnie, właśnie takiej natury. Sprawa zaczęła się pogłębiać i było coraz ciężej, dlatego że kiedy dochodziła szkoła i to już był czas liceum i przygotowywałam się do matury, to dochodził jakiś tam stres, wiadomo, w przypadku dziecka uzasadniony, spowodowany tym, że przede mną ważne egzaminy i ten stres, kiedy się zaczął pojawiać, ja zupełnie tego nie łączyłam z lambliami ani z żadną pasożytniczą sprawą, potęgował moje bóle brzucha. To też zrzucałam to trochę na karb tego stresu, że to wszystko jest tym spowodowane, że to taka moja reakcja. Jak się stresuję, to brzuch boli, nie tylko mnie, dużo ludzi tak ma.
No i sprawa się troszeczkę skomplikowała, ponieważ przez 2 lata liceum dość regularnie straciłam przytomność. No i takie omdlenia licz dużymi spadkami elektrolitów były powodem, dla których stałam się stałą klientką <laughs> izby przyjęć w szpitalu. Ale pewnego dnia zupełnie niechcący zasponsorowałam mojej młodszej dużo siostrze sporo stresu, ponieważ kiedy pierwszy raz zemdlałam, a w zasadzie jeszcze nie wiedziałam, że to się dzieje, to nie wiedząc, o co chodzi, położyłam się do łóżka i źle się poczułam po prostu. I chciałam jakoś wołać o pomoc i powiedziałam do mojej młodszej siostry, że chyba właśnie zemdlałam. I <laughs> moja siostra kompletnie przerażona, ponieważ ja byłam w liceum, a ona zaczynała swoje kroki w szkole podstawowej, kompletnie przerażona tym, co się dzieje, wybiegła z pokoju i krzyczała w środku nocy do moich rodziców, że mamo, tato, Agata chyba umiera. No to wtedy już pomyślałam sobie, że choroba mojego brzucha ma chyba za duże przełożenie na zdrowie nie tylko moje, ale jeszcze mojej młodszej siostry. Rodzice oczywiście zabrali mnie na pogotowie, no i diagnoza była dość jednoznaczna. Okazało się, że według lekarzy jestem w ciąży, ważąc 48 kg. Byłam już diagnozowana w tym kierunku przez 2 lata, to znaczy średnio raz na miesiąc byłam w szpitalu z diagnozą ciąży. Nic się nie zmieniało ani w kierunku mojego wzrostu wagi, ani mojego samopoczucia. Miałam wielokrotnie robione USG. Lekarze stwierdzili, że widocznie dziecko jest tak małe, że go nie widać i żebym się lepiej przyznała. No to leczenie nie przynosiło zbyt dużych rezultatów, więc poszukiwaliśmy innej metody. Ja w ten sposób trafiłam na Oberon i podczas tego badania okazało się, że mam zapaloną trzustkę, a dokładniej ogon trzustki, więc to było dopiero odkrycie. Jak się okazało, że nie dość, że mam trzustkę, to jeszcze mam ogon i to już był w ogóle przełom. Okazało się, że w ogonie jeszcze dodatkowo coś mam i nie bardzo wiedzieliśmy, jak trzustkę leczyć, tym bardziej, że lekarze nie byli w stanie określić, co to jest. I Oberon dopiero tak wnikliwie i konkretnie przedstawił, że to są lamblie. Ja przeszłam kurację antybiotykową, która mnie osłabiła bardzo. I później zaczęłam używać Paraprotexu. Używałam AC Zymes, czyli acezymesu naszego po naszemu. <laughs> I korzystałam z takiego suplementu jak Garlic Caps.
I skończyło się na tym, że od szkoły podstawowej, czyli od 7 roku życia, mając prawie 18 lat, czyli po 11 latach potężnych bólów i naprawdę trudnego zmagania się z jakimiś wycieczkami górskimi i szkolnymi, wyleczyłam się z bólu brzucha. Okazało się, że miałam tak potężne lamblie, że przez 10 lat wyhodowałam sobie sporo w tych moich jelitach i organizmie. Na co to się przełożyło tak konkretnie? Na zaburzenia snu. Ja byłam dzieckiem kompletnie nieśpiącym. To potęgowało stres. O tym już <laughs> Państwu mówiłam, jeśli ktoś z Państwa był na spotkaniu, podczas którego mówiliśmy o stresie. No i od tamtej pory wszystko jest w porządku. To też lamblie to dzieci z bolącymi brzuchami, bez powodu niejadki, które szybko się nasycają, a słodycze wystarczają do tego, żeby się posilić na cały dzień i w zasadzie już nic więcej do szczęścia nie potrzeba. Myślę, że to trochę przybliżyło <laughs> mój przykład.
Zdecydowanie.
I przejdę dalej. <laughs> Czy jesteśmy tak kompletnie bezbronni? Absolutnie nie. Jak zwykle damy radę. To, o czym ja zechcę dzisiaj powiedzieć, to będą na pewno zaparcia, biegunki i sposoby na to, żeby się ich pozbyć, bo to są takie najczęstsze dolegliwości, których w ogóle nie kojarzymy z pasożytami niestety. To tak dla uspokojenia Państwa, że mamy czym walczyć. Nie podawałam tutaj pudełeczek, bo byśmy całą stronę założyły chyba, dlatego że jest tego dużo, jest czym sobie radzić i będziemy zaraz to robić, jeśli tylko Państwo zechcecie. Na początek moja ulubiona trójka. Ja mówiłam o świętej trójce dla zdrowia naszego układu nerwowego, dla naszego bezpiecznego i przyjemnego, zdrowego snu. A dzisiaj mówimy o innej trójce. Dzisiaj mówimy o trzech muszkieterach, wspaniałych zwycięzcach wszystkich bojów pasożytniczych. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Dlatego, że żeby uporać się z pasożytami, potrzebujemy zdrowej flory bakteryjnej jelit, a to są pałeczki kwasu mlekowego, żywe kultury bakterii, które mamy w Acezymesie. To jest najdoskonalszy produkt do tego, żeby odbudować nasze jelita. Mamy Para Protex, wspaniały element, który działa jak antybiotyk, tylko nas nie uszkadza. Nie uszkadza naszej odporności, wzmacnia nasz organizm, również reguluje nastrój podczas kuracji oczyszczającej i zawiera mnóstwo cennych składników, ale do tego przejdę chwilę później. I AC Zymes i szampolina z Noni. To jest sok bogów. Jestem absolutnie przekonana, że to jest jeden z większych darów, jaki otrzymaliśmy w naturze. Jest to sok, który doskonale współgra z Paraproteksem i z Acezymesem. Jest to trójka, która jest w stanie odbudować nasz organizm pod każdym kątem immunologicznym, hormonalnym, pod kątem naszej odporności, flory bakteryjnej naszych jelit, zdrowego funkcjonowania układu nerwowego, rytmu snu i czuwania i nastroju, ponieważ jak pasożyty, to niestety spada nastrój. A co też bagatelizujemy często, że czasem nam jest po prostu źle, jesteśmy rozdrażnieni, nie znamy tego powodu, a może być tak, że grzybica buszuje. Ale wiemy o tym, że muszkieterów było czterech. Kim jest ten czwarty? Niektórzy mówią, że poszukiwania trwają, ale AC Zymes, Para Protex i Noni, trzech muszkieterów, zgadło, kto to jest ten czwarty. I jest to Garlic Caps, czyli czosnek z pietruszką. Dlaczego? Ponieważ jest to naturalny antybiotyk. Jest to doskonały, równie cudowny środek, który możemy z powodzeniem podawać wszystkim. I myślę sobie tak, że szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy jesteśmy narażeni na żywność niekoniecznie zdrową, niekoniecznie czystą i nie jesteśmy w stanie jeść sterylnie. Bakterii jest dużo dookoła, mikroorganizmów jeszcze więcej. Garlic Cap, AC Zymes i Noni to są takie suplementy, które powinny być w każdym domu. Ze względu na dzieci, ze względu na osoby starsze i ze względu na rodziców, którzy bardzo często, nie wiedząc o tym, są przyczyną tego, że dzieci chorują. Ponieważ spada ich odporność, zaczyna się grzybica, a grzybica jest drogą wejścia wszystkich pasożytów i rodzice zestresowani i tylko narażeni na stres i świadomi tylko swojego stresu, nie wiedzą, że są nosicielami różnych pasożytów i zarażają swoje dzieci, zupełnie o tym nie wiedząc. Dlatego Garlic Caps, AC Zymes, Para Protex, cała trójka w domu, a kiedy mamy kurację oczyszczającą i wiemy o tym, że są pasożyty, to AC Zymes, Para Protex, Noni i czwarty muszkieter. I zwalczamy wszystko. Mogą być Państwo spokojni, wszystko będzie dobrze. I kolejny, mój ukochany, ten, o którym mówiłam, że jest wyjątkowym cudem natury. Wszyscy mają Oksymax, mam i ja. Zamiast mamby, która wcale nic dobrego nie przynosi, możemy sprawić, że nasze dzieci będą dużo zdrowsze i my będziemy dużo zdrowsi. Dlaczego Oksymax? Dlatego, że większość drobnoustrojów, bakterii, wirusów, które przedostają się do naszego organizmu, dostają się przez jamę ustną. To są brudne rączki, to są brudne owoce i to jest zanieczyszczona woda. I dlaczego Oksymax? To jest tlen stabilizowany, który pozwala nam oczyścić najbardziej skażoną wodę. To po pierwsze. Po drugie, dlatego, że możemy podawać go doustnie. I to jest tak bardzo ważne, że w sytuacji, w której wiemy, że jesteśmy w miejscu, w którym nie jesteśmy pewni żywności, którą mamy spożywać, i nie jesteśmy pewni tego, jaką wodę pijemy, czy na jakiej wodzie jemy zupę na przykład i podajemy ją naszym dzieciom. Jeżeli przyjmujemy doustnie Oxymax, jesteśmy w stanie uratować się od tej inwazji pasożytów, mikroorganizmów, wirusów na długości całego naszego przewodu pokarmowego, bo oczyszczamy jamę ustną, oczyszczamy nasze jelita, oczyszczamy wątrobę. Oxymax wpływa na korę naszego mózgu, więc układ nerwowy także jest zabezpieczony. To jest doskonały suplement, który no, potrafi zabezpieczyć nas przed najtrudniejszymi momentami i wspaniale wpływa dodatkowo na układ krążenia. No dobra, ale do rzeczy i praktycznie. No więc zaczynamy od tego, co towarzyszy niestety inwazjom pasożytniczym, czyli biegunki. Sporo tutaj tego, jak Państwo widzą, ale tak jak powiedziałam, trzech muszkieterów już jest. AC Zymes, Para Protex, Garlic Caps, oczywiście Noni, ale dlaczego pojawiają się biegunki? Warto to wiedzieć. Dlatego, że szereg pasożytów wytwarza toksyczne substancje, które prowadzą do tego, że organizm traci cenne mikroelementy, pierwiastki, które działają podobnie jak hormony. Te toksyny wydzielane są do krwi. Co my z tego tracimy? Tracimy chlorki, w konsekwencji to prowadzi do częstych i bardzo rozrzedzonych wypróżnień. Co to oznacza? Oznacza to, że często interpretujemy biegunkę jako moment, w którym nasz organizm się oczyszcza i bardzo słusznie, bo biegunka jest bardzo potrzebna, ale nie zawsze tak jest, że biegunka jest ratunkiem organizmu przed infekcją albo ratunkiem przed niewłaściwym odżywianiem. Bywa tak, że biegunka jest oznaką tego, że działa pasożyt. I kiedy tak jest? Jest tak przede wszystkim wtedy, kiedy na biegunkę cierpią małe dzieci i kiedy cierpią osoby starsze. Dlatego, że w przypadku małych dzieci biegunka nie jest reakcją organizmu, a poważną chorobą.
Co to oznacza? Kiedy biegunka przekracza 24 godziny, jest uporczywa i nie daj Boże towarzyszą jej wymioty, to zaczynają się problemy z elektrolitami w naszym organizmie. Musimy je uzupełnić, musimy uzupełnić gospodarkę wodno-elektrolitową, ponieważ tracimy sód, tracimy magnez, tracimy potas i to prowadzi do bardzo groźnych zaburzeń pracy serca. Jest bardzo dużym zagrożeniem dla osób, które chorują na choroby układu krążenia, dla osób starszych. Jeśli biegunka pojawia się u osoby starszej, należy bardzo szybko reagować. Również tracimy potas, kiedy są biegunki. Kiedy ilość potasu spada, taki optymalny poziom to jest 4. Możemy je sprawdzić przy badaniach elektrolitów. Zaczynają się zaburzenia rytmu serca. Osoby starsze chorują na różne choroby układu krążenia. To może być nadciśnienie, to może być arytmia, to może być ryzyko zawału w niektórych grupach osób starszych. I to jest duże ryzyko życia. Bywa też tak, że te zaburzenia elektrolitowe powodują skoki różnych elektrolitów i kiedy dochodzi do tego momentu, że potas jest podwyższony, a są problemy z funkcją nerek, to problem zaczyna mieć już podłoże takie dość poważne, może dojść nawet do zatrzymania krążenia. Kiedy jest jeszcze tak bardzo niebezpiecznie i dlaczego tutaj są takie suplementy na przykład jak Power Mins? Dlatego, że kiedy razem z potasem spada nam magnez, a tak jest najczęściej przy biegunkach, to pojawia się ryzyko, że ciężko nam będzie uzupełnić tak szybko te elektrolity. Taki prosty sposób na sprawdzenie tego, czy doszło już do poważnego odwodnienia, to jest złapanie fałdu skóry. Jeśli jest tak, że fałd skóry na przykład na ramieniu tutaj, Państwo złapiecie palcem i on bardzo powoli opada i się rozprostowuje, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, wręcz pewność, że gospodarka wodno-elektrolitowa jest poważnie zaburzona i musimy bardzo szybko reagować. Co to znaczy? Jeżeli nie macie Państwo dostępu do suplementów, to sięgamy do tego, co mamy najbliżej, jest naturalne, czyli sok z marchwi i sok z pomidora. Albo niekoniecznie wskazywana jako zdrowa, ponieważ ma takie działanie niekorzystne na układ nerwowy, powoduje nawet zwiększenie ryzyka Alzheimera, herbata z dużą ilością soku z cytryny i cukrem. Nie jest to zdrowy sposób na radzenie sobie z czymkolwiek, ponieważ nie wolno pić takiej herbaty osłodzonej i dobrze dobrze dosmaczonej cytryną, ale w przypadku, gdy mamy nagły spadek elektrolitów, to jest sposób na to, żeby się poratować, szczególnie dla tych osób, tak jak mówię, z chorobami układu krążenia. Ale my nie chcemy.